Witam Was na dzisiejszym filmie. Zobaczcie, jaka jest pierwsza miejscówka dzisiaj. Proszę, jestem na dachu. Taka panorama tutaj jest, fajna. I zaczniemy sobie tutaj film po prostu i zrobię wheelie, <laughs> jakieś rzeczy. Też jesteśmy w miejscu, na którym od zawsze chciałem zjechać, czyli te schody ogromne. No i zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, więc plan jest taki, że zjeżdżam po prostu z tych schodów i zobaczymy. Stresuję się bardzo, ale dobra. Nie biorę napędu, bo to są duże schody. Dobra. Ej, dobra. To tylko tak strasznie wygląda. Ale dobiło mnie. Powiem wam szczerze, że było super na tych schodach. I że może jeszcze kiedyś je powtórzę. I spoko. Ponagrywałem sobie trochę, dwa razy zjechałem. Przy drugim razie trochę mi dobiło obręcz. No i nic się nie dzieje. Gdzie to jest samochód Red Bulla. Śmiesznie. Mini. O, ale... Dobra, to koniec dzisiejszego dnia. Przed zimą wstałem do dnia drugiego, więc pożegnalne wheelie na parkingu. A jeszcze to jest mój trening. Przypomniałam w dniu kolejnym, proszę Państwa. Jesteśmy w lesie, porobimy sobie różne rzeczy, jakieś zjazdy czy coś. I później wam jeszcze coś powiem. <laughs> Dobra. Ło. Dobrze, miałem wam powiedzieć jedną rzecz, więc bardziej mam do was pytanie, czy byście chcieli zobaczyć film z serwisu, bo ostatnio puściłem film z serwisu, jak myłem rower i nawet spoko poszedł ten film i się zastanawiam właśnie, czy byście chcieli takie coś, bo w serwisie się trochę zmieniło i planuję też zrobić jedną fajną rzecz do serwisu, więc możecie napisać, prawda?
O. Dobrze, więc to wszystko z dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli chcecie, możecie zasubskrybować kanał i zostawić łapkę w górę. No i co? Tak mi poszedł dzisiaj trening. I to wszystko z dzisiejszego odcinka. Żegnam już was. Na razie, cześć. Jeju, jakie to są korzenie.